Siema mordy, to Q and A. Dobra, pierwsze pytanie. Czy masz piwnicę? Lepiej nie pytaj. Czy masz gościa z piwnicy?
Ratunku.
Cicho tam, bo nie dam ci jeść. W jakim programie robisz animację? Robię animację w KineMaster Pro.
Stary wyjebał tylko mordy dywani. Twoja stara to kurwa, ta kurwa jest zła. Twój stary wali leszka pół litra lub dwa. Silny to mała pała, jego stara naćpana.
Co? Nie wiem, nie mam takiej osoby. Gówno czy kupa?
Gu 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 gówno.
Dobra, to koniec. Kolejny Q and A na pięćset subów.